Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Pana od Muzyki, gdzie opowiadam o zagadnieniach związanych z edukacją muzyczną Waszego dziecka. A dzisiaj porozmawiajmy sobie o jednym głównym, chociaż często nieuświadamianym zysku z muzycznej edukacji i o tym, dlaczego każde dziecko może tak wiele skorzystać z muzycznej dyscypliny. A ja nazywam się Łukasz Różyła, na co dzień pracuję jako pianista, organista, pedagog muzyczny, jak również jestem twórcą Pana od Muzyki, czyli mobilnej, innowacyjnej szkoły muzycznej w Twoim domu. Zapraszam do części merytorycznej. Moi drodzy, motywacje, które towarzyszą rodzicom, kiedy decydują się na rozpoczęcie przez dziecko muzycznej przygody, są bardzo różne. Mogą to być na przykład doświadczenia rodzica, który grał kiedyś na instrumencie i chciałby, żeby jego dziecko także grało. Czasami bywa tak, że w domu po prostu jest instrument, na przykład po dziadkach jest jakieś stare pianino i chcielibyśmy, żeby dziecko spróbowało na nim grania. Bardzo często motywacją jest to, że rodzice widzą talent dziecka, na przykład kiedy dziecko ma jakąś muzyczną zabawkę, albo pani w przedszkolu zwróciła uwagę, że syn czy córeczka ładnie śpiewa, czy też tańczy do rytmu. Wtedy rodzice też rozważają, że może warto by było podsunąć mu naukę muzyki. Bywa też tak, że syn czy córka na przykład sąsiadów czy znajomych się uczy, więc chcemy, żeby nasze dziecko także podjęło muzyczną edukację. Słowem, tych motywacji jest bardzo wiele. Do nagrania tego odcinka zainspirowała mnie rozmowa z jedną z mam z Warszawy, która zgłosiła się do nas z chęcią nauki dziecka gry na pianinie. Jednakże później mama wycofała się z tego projektu. Przysłała mi takiego es em esa, w którym pisała, że jednak nie chcemy z mężem, żeby syn został muzykiem, dlatego podziękujemy za lekcję gry na pianinie. I zaczęłam się zastanawiać, o co tutaj chodzi, ponieważ my absolutnie nie chcemy narzucać komuś, żeby dziecko wybrało jakąś muzyczną drogę. Naszym celem jest jedynie wspieranie rozwoju dziecka. I właśnie takie przemyślenia związane z tym, po co uczymy się grać i co jest takim kluczowym, fundamentalnym benefitem z nauki muzyki, skłoniły mnie do nagrania tego odcinka. Moim zdaniem motywacje rodziców są bardzo, bardzo różne. Natomiast istnieje jedna, która nie zawsze jest uświadamiana, a w mojej opinii jest kluczowa. I jest to rozwój osobisty dziecka. W dzisiejszych szybko zmieniających się czasach to właśnie siła charakteru jednostki jest kluczowa. To, ile dziecko będzie zarabiać za dwadzieścia trzydzieści lat, na jakim będzie stanowisku, jakie decyzje życiowe, osobiste i zawodowe będzie podejmować, zależy właśnie od siły charakteru, tego jak dziecko ukształtuje swoją osobowość. Część dzieci oczywiście zostanie dyrektorami, prezesami, cenionymi lekarzami i tak dalej, specjalistami w swoich dziedzinach. Ale bądźmy szczerzy, niestety większości dzieci się to nie uda. Większość ludzi jednak wykonuje pracę, której nie cierpi i która nie sprawia im satysfakcji. Jak mawiał Benjamin Franklin, większość ludzi umiera w wieku dwudziestu pięciu lat, ale czeka z pochówkiem do siedemdziesiątki.
Jest to oczywiście bardzo smutne, jednakże nie sposób ukrywać, że tak naprawdę będziemy musieli rywalizować na rynku i bardzo dobrze jest dać swojemu dziecku narzędzia, które pomogą w tej rywalizacji, pomogą w wyróżnieniu się, wyrobieniu sobie silnego charakteru, który da przewagę w konkurowaniu na dynamicznym rynku. Aby to rywalizowanie mogło być skuteczne, należy zdobyć narzędzia, które mogą dać przewagę. I nie, nie uważam oczywiście, że gra na pianinie sprawi, że dziecko odniesie sukces w jakimś konkursie na dyrektora banku. Tak to po prostu nie działa. Natomiast to, co ukształtuje jego charakter w czasie nauki muzyki, może okazać się bardzo, bardzo przydatne w dalszym rozwoju. Nauka gry na instrumencie uczy porządkowania rzeczywistości, dzielenia trudnego zadania na sekcje małych, prostych komponentów. Uczy dyscypliny, panowania nad stresem, pomaga rozładować złe emocje. Bardzo, bardzo pomaga także w nauce języków obcych, gdyż wpływa na rozwój mózgu, tworzenie nowych połączeń neuronalnych. Słowem daje wiele benefitów, które później przydają się ludziom na wysokich stanowiskach. Ktoś oczywiście mógłby powiedzieć, że nauka muzyki przepala mnóstwo czasu. Zabiera czas, który można by było zagospodarować efektywniej, na przykład na naukę przedmiotów ścisłych, matematyki, programowania i tak dalej. Jest to jednak tylko pozornie prawda. Nasi uczniowie, ci, którzy najlepiej grają na instrumentach, mają także świetne wyniki w nauce przedmiotów ogólnych i są liderami w swojej grupie rówieśniczej. Po prostu dzięki temu, że grają na instrumentach, zyskują dodatkowe kompetencje, które później są skalowalne także na inne dziedziny życia i radzą sobie bardzo, bardzo dobrze. Ten wspomniany przeze mnie rozwój osobisty jednostki jest szczególnie ważny dzisiaj, gdy tak wiele możemy zarzucić szkole ogólnej. Nauczyciele w państwowym systemie mierzą się z wielką liczbą ograniczeń, ogromną biurokracją, bardzo dużymi klasami. Często ten program jest niedostosowany do indywidualnych potrzeb ucznia. Na marginesie powiem, że dlatego tak bardzo lubimy uczyć dzieci z edukacji domowej, ponieważ one, pozbawione tych ograniczeń państwowego systemu edukacji, mają więcej czasu na rozwój swoich pasji. Rozwijają się pięknie, a zabiera im to znacznie mniej czasu. Zróbmy też sobie taki prosty eksperyment myślowy. Zastanówcie się teraz przez chwilę, jaki procent swoich nauczycieli z przeszłości, tych, którzy was uczyli, wspominacie bardzo dobrze. Jaka część z nich to byli świetni specjaliści, ludzie bardzo kompetentni, odnoszący sukcesy i, co jest najbardziej istotne, zarażający młodych ludzi swoją pasją, charyzmą i energią do działania. A jaki procent z nich to byli ludzie sfrustrowani, obrażeni na świat, niepogodzeni z rzeczywistością. Problemem jest niewątpliwie negatywny dobór do zawodu nauczyciela. Ta bolączka dotyczy zarówno nauczycieli przedmiotów ogólnych, jak też nauczycieli muzyki. I nie chciałbym być źle zrozumiały. Znam wielu wspaniałych, wybitnych muzyków, którzy uczą świetnie, robią wspaniałą robotę i całą sobą dają dzieciom mnóstwo wartości. Natomiast no jednak większość muzyków jest bardzo sfrustrowana. Są to ludzie, którzy zarabiają mało, którzy po prostu z konieczności wykonują ten zawód I takich osób nie chcielibyśmy z pewnością do nauki naszych dzieci. Kiedy rekrutuję naszych nauczycieli, dbam o to, żeby to były osoby, które właśnie zarabiają legalnie, zarabiają więcej niż płaci rynek, które mogą sobie pozwolić na to, żeby praca z dziećmi była ich głównym źródłem utrzymania, a nie jakąś formą jedynie dorabiania sobie, dzięki czemu mamy pewność, że dziecko jest traktowane podmiotowo, jest zaopiekowane, nie jest tylko środkiem do celu i jakąś możliwością, żeby ktoś opłacił sobie rachunki, tylko jest zaopiekowane w pełni. I głęboko wierzę w to, że tacy nauczyciele przetrwają. Mam też wielu znajomych, czy to pianistów, skrzypków, wybitnych muzyków, którzy zostawili muzyczną karierę dla lepiej płatnej pracy. Takim również muzyka bardzo pomogła i sami w czasie rozmów ze mną wielokrotnie podkreślają, że dzięki temu, co nauczyli się podczas muzycznej przygody, tej dyscypliny, organizacji pracy, dzieleniu zadań, panowania nad stresem czy wystąpieniami publicznymi, teraz dużo łatwiej jest im odnosić sukcesy w innych dyscyplinach. I do tego zachęcam gorąco wszystkich naszych uczniów. Muzyka jest także jednym z ostatnich bastionów indywidualnego nauczania. W tej cyfrowej rewolucji i bardzo szybkich, dynamicznych czasach taki moment przystanku, kiedy dziecko ma tą godzinną relację z pedagogiem, który jest skupiony tylko na nim, na jego problemach, jest bardzo, bardzo cenna. Nasi nauczyciele nie tylko uczą muzyki, czasami mogą stać się także powiernikiem takiego dziecka, takim rodzajem jego przyjaciela, który wysłucha jego pro- o jego problemach, który postara się zrozumieć jego świat. Jest to bardzo, bardzo cenne, zwłaszcza że poruszamy się w takiej miękkiej rzeczywistości. Grając na przykład romantyczne utwory, gdzie ta warstwa emocjonalna jest bardzo istotna, gdzie wypowiedź ma bardzo ważne znaczenie, istotne jest, żeby dziecko także miało o czym grać, żeby mogło opowiadać jakąś historię. W związku z czym nauczyciel pomaga mu zrozumieć także samego siebie i jest to bardzo ważne. Podsumowując, kochani, naszym celem nigdy nie jest zrobienie z dziecka zawodowego muzyka. Oczywiście, jeśli dziecko będzie wybitne, szczególnie uzdolnione w tym kierunku, jesteśmy w stanie dać mu narzędzia, żeby tą karierę znacząco usprawnić. Natomiast dla większości dzieci muzyka jest po prostu fajną propozycją, uzupełnieniem szachów, innych zajęć intelektualnych, programowania, tańca, sztuk walki czy innej rozrywki. Muzyka ma dać narzędzia, które to dziecko będzie wykorzystywało przez całe życie. Przede wszystkim ma rozwinąć jego charakter. I tak widzę swoją rolę i w tym celu założyłem Pana od Muzyki. Kochani, dziękuję Wam bardzo za obejrzenie tego odcinka. Jestem bardzo ciekaw Waszych opinii, jaka była Wasza motywacja, żeby dziecko rozpoczęło muzyczną przygodę i jak taka decyzja powstawała. Podzielcie się tym w komentarzu, z przyjemnością to przeczytam i nagram o tym osobny odcinek. Tymczasem grajcie pięknie, wspierajcie swoje dzieci. Życzę Wam wszystkiego, wszystkiego dobrego, a my widzimy się niebawem w kolejnym odcinku Pana od Muzyki. No to hej!